Hej, cześć, widzowie, z tej strony Tygrysy Gaming, przepraszam, Game Hashtag 2. I ze mną jest Beszamel.
Zabił mnie.
Beszamel, przywitaj się tutaj serdecznie.
Siema.
No, czyli że się ma mordeczki, jesteś...
Ej, miałem 300 power, ale mnie od razu zabił.
Mordo, ale wyświetliłeś ten film, co nie? To czemu łapki i suba nie zostawisz? Co? Ha? Ha? Bo co? Bo cringe'owy content? Bo gry nagrywam? Bo pokazuję, jak gram? Ta i będzie tutaj w komentarzu coś takiego, że ej, ale to nie ty grasz, bo to na przykład twój brat.
Tego.
<laughs> Znaczy, ej, to nie ty grasz, bo pewnie kolega nagrał sobie gameplay i ty tylko mówiłeś. <laughs> No, więc to tak, to w sumie prawda. Nie, żartowałem. Ja tutaj jak gram, patrzcie, ja mogę zrobić coś takiego. I wywalę broń. I to jestem ja. Beszamel, Kewik i lecimy na nich, co nie?
Oj, tak, tak.
Ale ty masz ładne oczy, takie.
Bombę za tobą jest.
<gasps> Wiesz, gdybyś tak powiedział do cywila, to wiesz, to takie spanikowałby i by uciekł. I generalnie, widzowie, tutaj założyłem się z Beszamelem, że jeśli dobijecie 5 łapek w górę, a tego na pewno nie zrobicie, to kupuję mu AWP, więc jeśli Beszamel was ubłaga, to musi... O!
Dwójka?
Tak, dwójka. Obity masz.
Ej, dobra, lagi mam.
Nie wiem, u mnie nie ma szlagów.
Patrz to, zbejtowałem go. Widzisz, jak go zbejtowałem? On się tam patrzył.
No, chłopie. Dropnij uspa. Drop, daj uspa, no daj. Daj uspika. Masz. Ty, u mnie pokazało, że ty miałeś jeszcze uspa. A ty go wywaliłeś. Oddawaj uspa. Złodzieju.
Patrz to. No nie, nie mogę. Dobra, to jeszcze zagram na pistoleta tylko.
Dobra, chodź. No, zagrajmy sobie na pistoleciki, tak wiesz, na spokojnie. Oni mają negewy. Widać, że się wkurzył chłop. To jest widać. Czekaj. To go nie ma.
Go.
No nie blokuj mnie! O nie!
Zablokowałem cię? Tu jest. Nie, no serio?
No niestety wypadłem. Mnie zblokowałeś trochę i miałem laga w powietrzu. Dobrze. Tato, kupię sobie kałaszka.
To. Patrz, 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 patrz. Pod światło chodź, bo tak to średnio widać.
No. <gasps> Takiego samego jak ja masz.
Koniec.
Nice.
No, bo on jest fajny.
Tu jest suba.
Co ty robisz?
Suba. Tu jest suba jak coś. I tu zostaw ma być.
No kurde, tutaj jest drugi. Z pompą się kampi.
No, to takie w sumie rodzinne u nich.
Jeden leży.
O nie!
No.
Się wystraszyłem!
Zabrał mi kałaszka.
To jest ten sam kałaszek, a ten go kurde wymienia i wymienia. <laughs>
Ej, no znowu mi się nie kupiło.
Dobra. I generalnie widzowie, jeśli chcecie więcej odcinków z Beszamelem, to zostawcie tutaj łapkę w górę i subika, co? Tutaj się staram nagrywać dla was content.
Najlepiej 5.
Dokładnie. Z multikont! <laughs> Nie, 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 aż tak nie jestem.
Ej, no dobra, miałem laga i chłop się nagle u mnie pojawił. Na B jest. No.
Co ja tu odwaliłem w tej grze? Jestem taki beznadziejny. Dobra, ja teraz tutaj nie będę gadał do widzów, widzowie wybaczcie, przepraszam was bardzo, ale ja nie będę do was teraz gadał. Weź sobie. Masz. Oddałem mu Glocka. Co ty robisz? A, skanujesz. Jest czysto. Jest chłop. Nic nie dostał, bo dostałem flesza i umarłem. Generalnie widzowie, otwieram rekrutację do nowego teamu.
Zostałem, proszę.
Jest to Best A Game. Generalnie chodzi tutaj o to, że będziemy sobie po prostu grali we wszystkie gry. Czasami nagrywali z tego odcinki z widzami. I po prostu też z wami coś tam grali, nagrywali i to coś innego. Więc jeśli teraz nie masz teamu, a chcesz pograć sobie w CS-a z nami, to jasne, że możesz. Tylko musisz przejść rekrutację. I musisz też przejść zaakceptowanie tego. I generalnie tylko napisać podanie, więc to takie szybkie trzy kroczki. To góra zajmie 30 minut. No do godziny max, bo jeszcze zorganizowanie pewnych rzeczy nam zostanie tutaj trochę, znaczy mi, bo ja to robię sam. To taki moje marzenie, zrobić sobie tutaj własny team.
Mogę pomóc.
O, widzicie, Beszamel pomoże, więc w sumie link do jego kanału w opisie i link do montażysty, chociaż tego montażysta nie będzie robił, bo to jest gówno odcinek, ale w sumie z Beszamelem to jeszcze Beszamel ratuje. Idę im od pleców zrobić coś.
Dobra.
Okej, strzeliłem, ale nie zaliczyło tego.
Nice. A oni już mają AWP-ki.
No nice, nie?
Jesteśmy biedni, znaczy ja jestem biedny, bo ty masz 3000 na tym.
A ja łupkę, ale to nie jest mapa plota włóbkę.
Zrobię to. Zrobię to. Żartowałem, nie jestem samobójstwą.
Okej.
<laughs> Dobra. I generalnie widzowie, link w opisie do Discorda, żebyś...
Uważaj, bo oni umiem się busnąć.
Chodź, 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 boostuję cię. Szybko.
Nie mogę to wejść. Leży.
Pięknie.
Łupka.
Chowaj się. Haha, i co?
Nice.
Skampi się tam. Ała, co ty robiłeś, no? Dlaczego? Dlaczego mi to zrobiłeś?
<laughs>
Miałem broń już.
Sorry.
Ja miałem broń. Kup mi coś za to.
Sorry.
Za to mi kupujesz coś.
Bierz kałaszka.
Widzicie, jak on mnie potraktował?
Ej.
On mnie zabił! On mnie zabił, widzowie!
To było randomowe. Chciałem mu przez ścianę dać.
To mogę szybciej chociaż trochę, nie?
No nie.
Uuu, zabiłem go na szczęście, widzowie.
Nice.
Widzieliście, to była dla was najlepsza akcja. Zabiłem dwóch.
Ej, patrz to, patrz to.
Headem.
Teraz kupuję AWP, wiesz?
Nie, nie kupuję łupki.
A nie, nie. Ja nie wierzę. Nie kupię AWP.
Bo nie masz kasy. <laughs>
No.
Więc widzowie, beszamel, tutaj się teraz śmiejemy.
Busnij.
Dobra, zboostuję. Teraz się tutaj śmiejemy, ale jeśli chcecie sobie tutaj sami naprawdę pograć, no to dołączcie do teamu, co nie? Będzie fajnie, śmiesznie.
Leży.
O, pięknie, heada trafiłeś.
Mam dwójkę.
Dwójkę. Daj mi ostatniego. Daj mi go. Ja go wezmę. Ja go przygarnę. Zabrał mi wszystkich, no. Ej, a zauważyłeś to, że antyterroryści grają akaczami i im to dobrze nawet grają, a jeśli grają terroryści, to tak trochę słabo? Znaczy to busnąć?
Busnij.
Busnąć? Dobra.
Albo dobra, to idź.
Dobra. Ale broń nie mam, więc zabiję się pewnie. Dostali granata. Bijam.
Uważaj.
Na B, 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 B.
Ale dostali pięknego flesza. Są. Chodź tu do mnie.
Jest.
Ale że tak naprawdę łatwo. Ja bym to plantował na ich miejscu. Ja zbieram na AWP. Nie wiem, jak wy widzowie, ale jeśli dobijecie tutaj, no, trzy łapki, to wtedy zrobię dla was niespodziankę i nagram z kimś innym.
Ja też. Busnij. Ej, nie.
Albo żartowałem, dobra. No to nagram wtedy z beszamelem. Trzy łapki i nagram z beszamelem.
Kurde, jest tutaj, dostał 34.
Tylko? To mało. No przynajmniej coś.
Tej. Okej, laga miałem.
Tam jest drugi, tam jest drugi.
Ale mam lagi, chłopie. Ja mam. Ej, pa ile ja mam pingu.
Wow! <gasps>
Patrz, ile ja mam pingu. Patrz, ile ja mam pingu.
Ile? Dobra, to masz kałaszka. Ja sobie pogram AWP.
Ja biorę wódkę. Pa to.
A. Kapilara. Uuu.
Uuu.
Kapilara, kapilara, no.
Chłop.
Taką AWP-kę. No, ja tutaj troszkę droższą, bo ja tutaj ci pomagałem w sumie wybierać. <laughs> Trochę.
Ile?
Z 5 zł za AWP dałem i z naklejką to z około 7.
No. Ile ty dałeś za tą łapkę swoją?
7 zł. Brawo.
Ale za... bez naklejki.
A, no to 5 albo 6 zł.
Jest tu u mnie.
Tak?
A nie, to ty byłeś.
Nie, on jest u mnie! Za 85 został. Nogi. Na hita go masz. Tam go nie ma, jest... On na razie tam nie wszedł. On jest przed tym. On jest przed bombside'em. Z pistoletu go! Z pistoletu go już, no! No nie strzelaj się z nim na AWP! Albo strzelaj.
Muszę na AWP, chłopie. Bo patrz to, co to jest za skin?
Dobrze, dobrze.
O chłopie, dobra, on ma lepszego, biorę.
Pozdro, bo to jest mój skin.
On ma tego co ty chyba, nie?
To jest mój skin! On mi zabrał AWP.
A. Dobra. Nie.
Widzicie, widzowie? On już pomyślał, że to jest jego skin. Że to jest jego skin. On tu w ogóle nie wierzy w moje możliwości, jakie ja mam te skiny.
Dokładnie tak.
Ja mam do wszystkich skinów, które... Znaczy ja mam wszystkie bronie ja mam wszystkie skiny do broni, którymi gram. O.
Serio?
Składka, wracaj tutaj, no. Około... No tak z 80 zł mogłem wydać. Mam ich. Ratuj.
Ratuj! To było randomowe. <laughs> Dobrze, kochani widzowie, to nie jest na tyle w tym odcinku. Jeszcze jedna będzie tutaj.
Kim byłem?
Byłeś mistrzem broni.
Mistrz broni.
Ja byłem Sokole Oko. Uuu, wyższa ranga! Złoty laur 1, czyli gold 1. Widzicie, widzowie, opłacało się tutaj grać z beszamelem. W ogóle dzięki beszamelowi i dzięki mnie. Znaczy, on mi pomógł i ja mu pomogłem. A, sesja niedostępna. Nie jest już dostępna. Popatrzcie, widzowie. Ja mam 34 zwycięstwa. Zaledwie miałem 35-34 zwycięstw. Ale to Beszamel mnie nakłonił, żebym zagrał z nim ten skrzydłowy. I tutaj dzięki jemu, tak w sumie, gram skrzydłowy. Zaprosisz mnie, bo ja nie mogę dołączyć jakoś. A ja robię takie cięcie.
Ej.
O, kierujesz, widzę. Ja wróciłem do ciebie. Przepraszam, że mnie nie było.
Okej, tu robię na S. Poszedł na B chyba.
A, dobra.
Dobra, jest na dole tutaj, na spawnie u nich. Poszedł na B chyba. Będzie tutaj wychodził. Góra, góra, góra. Tu będzie wychodził. Widzisz? Tak.
Ej, co?
Kurde.
Dostał heada! Widziałeś?
Tak?
Tak.
Git. Chłopie, my już mamy 7000 hajsu.
No, i zauważyłem. No nie wywaliłem broń.
Ale oni są tak słabi, chłopie. Widzisz, jak ja ich robię?
Generalnie ja sobie poszedłem, widzę.
Ja wykrowałem dwie ja mam 5 fragów.
No widzę. Generalnie widzowie, ja sobie poszedłem na chwilę i wróciłem. Było 2-0. Jest 2-1, jak wróciłem. Ale to i tak dobry wynik. Tutaj Beszamel ewidentnie wykierował, więc napiszcie hashtag Beszamel to powinien mieć na tym... Nie, czekaj, inaczej.
Leży.
Hashtag Beszamel to koks. <laughs> Ma się znaleźć w komentarzach. Jak nie będzie w komentarzach, to ja was tutaj... Co zrobić, jak nie napiszą w komentarzu hashtag Beszamel to koks? To koks?
You know.
Albo nie, napiszcie lepiej. Najlepszy team w CSGO.
Włączają na Discorda.
O. Najlepsze duo, przepraszam. Najlepsze duo w CSGO. Hashtag najlepsze duo. Co oni się mordują? Daj mi kogoś zabić. Ty zabijasz sobie wszystkich, a ja nikogo nie zabiję. Dobra, zabij go. <laughs> Pozwoliłem ci, widzisz, jaki jestem dobry? To nie tak, że ja poszedłem sobie na chwilę i straciłem skilla. Ha? Mam berecki, widzisz?
Hajsu?
Co? Jakby ktoś pytał, te skiny mam dopiero od niedawna.
Jak on nic nie dostał ode mnie? Dostał cały czas. <laughs> Dobra, a prawda jest taka, że Beszamel to dziewczyna.
Miałem globala. Miałem globala.
<laughs> Nie masz globala.
Miałem.
Nie, i też nie masz, nie miałeś. Obity, zabity. Czekaj, daj mi go zabić. No ty zabijasz mi wszystkich, no!
Przecież dostałeś killa.
A nie, chciałem jednego, też tamtego, bo ty masz...
No masz jednego, ja mam 10, no to trudno, nie?
<laughs> Bo przyszedłem dopiero. Push, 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 więc raszujemy go.
Tak. Ale nie wiem.
Esklapik, esklapik.
Dawaj go z kosy mogłeś, no nie.
A oni w ogóle walczyli w dwójkę na początku, czy nie?
Na początku tak. I później przeszedłeś nagle jeden AFK, a drugi tylko biega.
Widzicie, widzowie.
O, opuścił.
<laughs> XD. O, bunny hop mi się dał. A, widzowie, jeśli naprawdę, naprawdę zaplantujemy teraz bombę. Ale żeś dostał heada.
Uspokój się.
Nie.
Nie, no nie zabijaj mnie.
Dobrze.
Ej, daj na chwilę dygielka. Albo nie, dobra, poczekaj, kupię sobie, patrz to.
Nie mam.
No nie. Patrz to, patrz to, patrz to, chodź zobaczyć.
To chwila, idę go zabić. Idę go zabić. Uuu.
Weź przez smoka. Aha.
A, dobra, dawaj, teraz ty ten. Spróbuj, spróbujemy. Ej, co ty mi robisz? Dlaczego ty mnie zabijesz?
<laughs> Heada dostałeś przez przypadek. Kupuj smoka.
Kupiłem.
Dobra, ja też.
Dobra, łatwo.
Nie wiem.
<laughs>
6 HP! Ja nie mogę.
Widzowie, widzicie, na kosy to ja zawsze wygram. O kurde!
Tej nie ma go.
Ej, co jest?
<laughs>
Chłop zaczął grać, a my się zabiliśmy. I masz 6 HP.
Ale nie, on jest jakiś upośledzony. Tak jakby mu ammo wywaliło. <laughs> Ej, to było piękne!
Okej.
To było piękne! Chłop ucieka, żeby uciec, nawraca <laughs> i dostaje heada.
Mhm. Chłopie.
Dobrze.
Ej, ja miałem 10 fragów.
Dobra widzowie, to by było w sumie na tyle. Jeszcze takie otwieram pojemniczek.
Co wypadło?
Wypadło to, co zawsze chciałem.
Czyli?
Naklejka Łoch orków. Czyli w sumie taka fajna naklejka, taka nawet groźna.
Uj.
Sprzedana na rynku społecznościowym. Nawet sprawdzę, ile to kosztuje, ale to pewnie jest tania. Niestety. Nie, to kosztuje 2,20 zł. 2 zł i 20 groszy. Za to bym mógł otrzymać. Więc w sumie by skrzynka tak w połowie by się zwróciła. A ja was tutaj tym akcentem żegnam, nagrywam dla was kolejny odcinek. Do zobaczenia, cześć. Pożegnaj się, Beszamel. Pożegnaj się, Beszamel! Ej!
No.
No co?
Dobra.
Jak nara? Do widzenia się mówi!
No siema.
Znaczy, tak, do usłyszenia, tak, bo nas nie będą widzieć.
A, dobra. Dobra, dobra.
Do usłyszenia, widzowie moi najlepsi.